Każdy się zastanawia, kto będzie pierwszym, kogo Karol Nawrocki po wejściu do Pałacu Prezydenckiego ułaskawi. Stawiają na różnych polityków z Prawa i Sprawiedliwości, ale ja wam powiem, że na widnokręgu pojawił się ten, na którym Karolowi może naprawdę za- zależeć najbardziej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i nie zapomnij mnie obserwować, bo tutaj każdego dnia polityka, informacje, a także wiadomości bez cenzury. A więc nie chodzi tutaj o Morawieckiego, Romanowskiego czy jakiegoś innego polityka pisowskiego. Tu może chodzić o młodego, trzydziestoletniego polityka Konfederacji, który właśnie przed chwilą został złapany przez policję, uwaga, z dwoma kilogramami mefronu. Nie pomyliłem się, dwa kilogramy mefki posiadał ten pan, który sobie jechał grzecznie samochodem i przez przypadek policja go złapała. Gdyby jeszcze pan się zatrzymał, nie, on uciekał, dlatego że miał jeszcze dodatkowo kilkadziesiąt sztuk rodza- różnego rodzaju amunicji, a także duże ilości lekarstw opioidowych. Okazuje się, że trzydziestoletni polityk Konfederacji jest uosobieniem tego, co dający w dziąsło sobie nie kto inny jak Nawrocki może naprawdę chcieć. A więc kogo jak nie dilera ułaskawi Nawrocki? No przecież im mniej dealerów na polskich ulicach, tym, tym ceny towaru idą w górę. Niestety polityk Konfederacji, który w tej chwili siedzi w areszcie, posiedzi dosyć długo, bo za ucieczkę, a także posiadanie takich rzeczy może dostać nawet kilkanaście latek. Tak czy siak, moim zdaniem nie posiedzi zbyt długo, bo Karol, jak już trafi do pałacu, to będzie takich właśnie jak ten przestępca ludzi ułaskawiać hurtowo. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie. Link znajdziesz w moim bio, ewentualnie gdzieś w opisie.